Witajcie, rodacy. Au, wolna Polska mi się śniła. Ja jestem Piotr Kabu Kalbarczyk. Dlaczego jesteś zdziwiony, że Tusk e, kradnie, oszukuje, jest złodziejem? Tusk to złodziej, kłamca i oszust, bo jest przecież rudy, a rudzi najczęściej tę cechę posiadają. Oczywiście nie wszyscy, ale jedyne osiemdziesiąt procent rudych zawsze cię w jakiś sposób oszuka, wystawi, ale ty o tym wiesz, bo przecież to w swoim życiu już nieraz z rudymi przetestowałeś. Także nie bądźcie zdziwieni, że Tusk oszukuje, bo chociażby ta cecha jego koloru włosów sprawia, że właśnie tak jest. Witajcie, rodacy. Au, wolna Polska mi się śniła. Zobaczcie, jakie piękne okoliczności przyrody. Kukurydza. Teraz ja nie wiem, czy ona już jest zebrana, a nie, chyba kolby takie nadające się aktualnie chyba do zbioru. Ja nie wiem, nie jestem rolnikiem, ale jak jesteś rolnikiem, to napisz pod spodem w komentarzu, czy połowa sierpnia to moment, gdy kukurydzę się już zbiera, czy jeszcze trzeba poczekać, czy może to już po zbiorach. Po zbiorach chyba nie, bo widzę, że kolby są, także pewnie jeszcze to przed nami, ale do rzeczy. Słuchajcie, dzisiaj chciałem się wypowiedzieć na temat K P O i na temat tego całego zamieszania i tego zdziwienia. Tam jakieś były pieniądze przez Kaczyńskiego próbowane do, próbował zagarnąć. W tym specjalizują się bardziej ludzie pod spodem, pod nim, czyli pan Morawiecki, tam ci wszyscy inni partyjniacy. Oni są po to, żeby robić sobie te swoje interesiki. Kaczyński, on jest zafiksowany bardziej na tych sukcesach politycznych. Mi się wydaje, że na dzień dzisiejszy, jakbyś dał do wyboru Kaczyńskiemu, czy sto milionów złotych nieopodatkowane i tak dalej, i tak dalej, do wydania na co chce, a to, żeby odsunąć Tuska od władzy, to on nawet dwóch sekund by nie myślał. Kaczyński nie zastanawiałby się dwóch sekund nad tym, czy wziąć sto miliard złotych dla siebie, czy odsunąć Tuska od władzy za darmo i nic z tego nie mieć w złotówkach. On by bez mrugnięcia okiem na sto procent wybrał tą opcję, bo on ma inne cele niż właśnie te różne przedziwne kradzieże. Nie wiem, co was dziwi, że jakiekolwiek środki, które przychodzą z tej śmiesznej Unii Europejskiej, wcześniej wpłacone tam zresztą z naszych kieszeni, to jest normalne, że ta instytucja cała jest po to, że to wszystko jest rozkradane. No nie dziwcie się, przecież ja już od wielu lat mówię, nawet na tym kanale już mówiłem chyba rok temu, czy dwa lata temu, już nie pamiętam, a w gronie znajomych od zawsze powtarzam, że jakim cudem w ogóle nikt jeszcze nie siedzi za to, że kilka lat temu była remontowana restauracja sejmowa. Zgadnij za ile. Było oficjalnie wszędzie to podawane i żadna prokuratura się tym nie zajęła. Remont restauracji sejmowej kosztował cztery miliony złotych. Jak można wydać cztery miliony złotych na remont jakiejkolwiek restauracji? Już nie mówię o tej sejmowej, która nie jest jakąś dużą restauracją. Jest to jawny szwindel, gdzie po prostu osoba decyzyjna, która wydawała te cztery miliony na remont, zadzwoniła do swojego znajomego. Mówi: słuchaj Heniek, przecież ty masz firmę remontową, za ile mi taką restaurację wyremontujesz? Wiesz, tam malowanie, krzesła, wymienimy parę stołów, obrusy czy coś. Heniek mówi, no słuchaj, no pięćdziesiąt tysięcy, góra sto.
No dobra, a jak ci wystawię na cztery miliony faktury, to będzie git? No tak, no bo realny koszt to sto tysięcy, czyli trzy miliony dziewięćset tysięcy złotych zostaje do podziału dla tego znajomego i dla tego polityka, który to zlecił. I takich przypadków są tysiące, słuchajcie, przykłady się można mnożyć w nieskończoność. Schody, ten pomnik katastrofy smoleńskiej, który stoi w Warszawie. Znowu, nie wiem, czy oni sobie tą kwotę upodobali, bo znowu ten pomnik kosztował cztery miliony złotych. I zapytajcie jakiejkolwiek firmy budowlanej, weźcie telefon w dłoń, zadzwońcie do jakiejkolwiek firmy budowlanej, pokażcie projekt tego typu schodów, z czego są zrobione, jaką mają wysokość, szerokość i tak dalej. I zobaczycie, za ile wam takie schody zrobią. Zapewniam cię, że ta kwota nie przekroczy w żadnej z prywatnych firm dwustu do trzystu tysięcy złotych. To jest totalny maks. A myślę, że jak dobrze ponegocjujecie, to i tego typu schody ktoś wam zrobi nawet za pięćdziesiąt tysięcy złotych, a rząd wydaje na te schody cztery miliony złotych. I to nie jest przypadek, bo rząd nie jest oczywiście głupi, bo rząd jest oczywiście złodziejski, bo te cztery miliony, które są zafakturowane na papierku, oczywiście są rozdzielone między swoich ludzi. Czy to na konto partii, na którym później e, są pieniądze wykorzystywane na przeróżne kampanie wyborcze, billboardy i tak dalej, i tak dalej, czy po prostu pomniejsi partyjni cwaniaczkowie biorą te pieniądze bezpośrednio do swojej kieszeni. Najwyższa Izba Kontroli, już chyba minęły ze dwa lata, czy nawet trzy, jak ujawniła, najdroższy namiot chyba na całym świecie stał we Wrocławiu. osiemdziesiąt trzy miliony złotych kosztował namiot, tak zwany szpital covidowy, w którym nie wiem, czy był jakikolwiek pacjent kiedykolwiek leżał, ale znowu, zobaczcie, osiemdziesiąt trzy miliony złotych, namiot i sto łóżek. No i teraz weźcie to na wolny rynek, wrzućcie, no to no nie wiem, jak bardzo by się trzeba starać, żeby wydać tutaj dwa, góra trzy miliony złotych, żeby postawić ten namiot i kupić te, te sto używanych łóżek, bo te łóżka były tam używane. Więc weź kalkulator do ręki, zacznij sobie liczyć, ile kosztują łóżka, ile kosztuje namiot i znowu wychodzi maksymalnie kilka milionów złotych, faktura na osiemdziesiąt kilka milionów złotych. I tutaj plus, bo zauważył to nawet N I K, N I K, Najwyższa Izba Kontroli. I co? Jajco. Nic się z tym oczywiście nie stało, nikt nie siedzi, nikt nie, nie jest w więzieniu, a ty, jak w zusie nie dopłacisz pięćdziesięciu czy pięciu złotych, to cię będą ścigać, będą cię po sądach straszyć, jeszcze ci później dadzą jakiś wyrok w zawieszeniu, jak tych dziesięciu złotych nie dopłacisz. Jest to totalna żenada i dlatego mam na to, słuchajcie, rozwiązanie. Gdybym ja dzisiaj był dyktatorem zarządzającym Polską, czego Polsce życzę, ale to się nigdy nie wydarzy, bo nie chciałbym być, bo to za dużo odpowiedzialność. Ja mam zbyt fajne, zbyt dobre, zbyt spokojne życie, żeby brać się za zarządzanie krajem, ale gdyby Polska dostąpiła tego zaszczytu i byłbym dyktatorem rządzącym Polską, to od razu, słuchajcie, od jutra, nie za tydzień, od jutra zwolniłbym absolutnie wszystkich sędziów, bo są zupełnie do niczego niepotrzebni. Wstawił do sądów komputery i zainstalował najnowszy, najnowocześniejszy program sztucznej inteligencji, który, zapewniam cię, ma większą wiedzę niż nawet najlepszy sędzia na świecie, jeśli chodzi o wiedzę merytoryczną, paragrafy i tak dalej. I wyroki także e, wydaje bardziej sprawiedliwie, bo po pierwsze automatu nie skorumpujesz, po drugie nie ma złych dni, po trzecie wyroki robi bardzo szybko. Skończyłoby się z automatu, wiecie, że się czeka na wyrok rok, dwa, trzy, pięć czy dziesięć. W moim państwie wyrok maksymal-, na wyrok maksymalnie skazany czekałby do piętnastu minut, no może dwadzieścia minut to by było maks, słuchajcie. No wchodzi taki Tusk pod A I, mówi do tego A I, A I sobie już tam wszystkie paragrafy wynajduje w systemie, no i wypluwa mu w dwadzieścia sekund wyrok. Gdzie dwadzieścia sekund? W pięć sekund wypluwa wyrok, no i tyle. Panowie policjanci są tylko potrzebni na sali sądowej do tego, żeby takiego Tuska, Morawieckiego, Kaczyńskiego czy innego jakiegoś Millera wziąć po prostu w kajdanki, zaprowadzić do celi i tak dalej. W moich sądach na sprawę czekałoby się maksymalnie trzy dni, chociaż nie wiem, czy aż trzy dni trzeba by było czekać na sprawę, bo sądy działałyby dwadzieścia cztery godziny na dobę i cały czas to A I wydawałoby wyroki, cały czas, cały czas. Także zawód sędziego jest według mnie zawodem kompletnie na dzień dzisiejszy niepotrzebnym. Mało tego, można go zastąpić w bardzo prosty sposób, tak, że będzie to działało lepiej. Lepiej dla całego państwa, dla narodu. Dlaczego? Bo wyroki będą po prostu uczciwe. Nie będziemy mieli do czynienia tego, że, do, z tym, że sędzia jakiś partyjny z P O będzie źle patrzył na tego z PiSu i odwrotnie. Jakiś partyjny sędzia z PiSu będzie dawał nieuczciwy wyrok temu z P O. Więc słuchajcie, wyrzucamy wszystkich sędziów w państwie marzeń, stawiamy komputery ze sztuczną inteligencją i one będą najlepszym sędzią. Tak powinno wyglądać nowoczesne państwo. Powinniśmy jako Polska zrobić to jako pierwsi na świecie. Spytacie, co z aktualnymi sędziami? Nie wiem, niech znajdą jakąś inną pracę. Są ludźmi mądrymi, więc, e, będą pewnie, nie wiem, może konstruować rakiety na Marsa, a może będą wymyślać lekarstwo na raka. Na pewno, słuchajcie, sobie poradzą. W ogóle bym się tym nie zajmował, bo to wolny rynek sam zawsze reguluje tego typu sprawy i nie interesuje mnie to, co stanie się z aktualnymi sędziami, bo w ogóle nie w tym rzecz. My się mamy rozwijać, a nie cofać, tylko dlatego, że tak samo nie interesowało nas, zobaczcie, co się stanie z dorożkarzami, jak wymyśli-, wymyśliliśmy samochody. No nic się nie stało, no po prostu dorożkarze zmienili profesję, a w górach i nie tylko w górach, do dzisiaj jeszcze może się dorożką przejechać, także nie zastanawia-, jakbyśmy się zastanawiali, słuchajcie, co stanie się z dorożkarzami i martwili się, żeby nie produkować samochodów, to do dzisiaj byśmy jeździli konno. Także tak samo nie martwmy się, co będzie z sędziami. Wszyscy sędziowie out. Dotyczy to tak samo oczywiście wszystkich prawników, adwokatów, są to zawody kompletnie niepotrzebne, zacofane i zastąpmy to wszystko A I. Niech ta sztuczna inteligencja będzie chociaż miała jakiś tego typu pozytyw. I w tym właśnie, tym właśnie sposobem nie będziemy mieli już pro-, e, problemów z jakimiś tam aferami, z K P O czy coś, bo jak one się tylko pojawią, to w końcu pojawi się też sprawiedliwość. W końcu Tusk, Sikorski, Morawiecki i inni Szumowscy i inni Niedzielscy będą siedzieć w więzieniu.
Nie mogę się doczekać, aż pierwszy z polityków z tych stron gazet, których widzimy na co dzień, usiądzie w więzieniu. Jak ja czekam na ten moment, bo oni naprawdę, słuchajcie, zasłużyli, bo kradną bardzo, bardzo dużo. Trzymajcie się, rodacy. Widzimy się już niedługo w następnych odcinkach. Wolna Polska mi się śniła. Pozdro, hał, cześć!